Cześć moi drodzy, wujek Jacek z tej strony. Kończymy kuchnię. Ostatnio Wam pokazywałem, jak regulować sobie fronty. Na podstawie tych czterech pokazałem, w których płaszczyznach można przesuwać front, co zrobić, jak jest mega źle, kończy nam się regulacja, chce nam się płakać. No to pokazałem Wam parę rozwiązań, które mogą nieco Wam otrzeć łzy. Eee, jeśli chodzi o fronty, zostały nam dwa odcinki. Fronty szuflad i uchwyty. Montaż uchwytów będzie potem, bo one mi jeszcze nie przyszły, ale możemy zamontować sobie już fronty do szuflad i obiecałem Wam pokazać patent, jak to zrobić, żeby się nie narobić, żeby no, bez większych regulacji od razu te fronty były ułożone tak, jak powinny. Dobra, zaczynamy. Dobra, na sam początek bierzemy tę ogromną szufladę. Front jest naprawdę, naprawdę duży i ciężki, więc jego polecam akurat montować na ściskach, żeby ścisk mógł sobie wejść. Musimy wymontować szufladę, tak jak Wam tam pokazywałem. Te łapki przesuwacie i front Wam schodzi. I znów do regulacji potrzebujecie mieć jakąś bazę. Pierwszą bazą jest to, że dół frontu ma być na równi z dołem szafki i ma się zgrywać tutaj z tą małą blendką. Ściski potrzebne są dwa, lustro ustawione na dwie grubości płyty. Tutaj jest na trzy. Tu powinno być... Ech. Najpierw sobie to butem zrównać. Tu powinno być jakieś półtora do dwóch ustawione. Łapiecie? Jest na równo, jest na równo.
Tak. I teraz wyjeżdżamy i łapiemy sobie na razie na dwóch wkrętach, bo być może się okaże, że trzeba to będzie jeszcze tam przeregulować. Wkręty trzydziestki. Patrzycie, żeby wam front ładnie doszedł do korpusu szuflady. No i mamy to wyregulowane. Teraz z kolei musimy wsadzić szufladę następną. Tutaj fronty są już dużo mniejsze. Wiecie, ponieważ chcemy mieć szczeliny po trzy milimetry, moglibyśmy zastosować raz jeszcze ten patent. I w sumie to zróbmy. Jeszcze raz ściski. To tym razem potrzeba dwóch niezmiennych przyjaciół podróży, czyli H D F-ki. Skoro szczeliny mają mieć trzy milimetry, no to jak znalazł. Kładziecie je sobie jedna, druga, potem froncik. I tu od razu macie możliwość niwelowania jakichś krzywizn, jeśli coś Wam tam powychodziło. Hmm, chyba jeszcze.
No widzicie, tu tego już nie zastosuję, bo szuflada jest dużo, dużo niżej. Więc i tak musimy dać patencik, który Wam chciałem pokazać. O, dobra, chwila, tylko muszę go przynieść. Na czym polega patent? Kiedy nie możecie złapać ściskiem, albo macie bardzo słaby dostęp, bierzecie dwa kawałki grubej, dwustronnej, mocnej taśmy klejącej. Przyklejacie w jakieś miejsca, dwa najbardziej wysunięte, jeśli macie coś tutaj nie w jednej płaszczyźnie, bo coś Wam się tam rozeszło. Zdejmujecie, zdejmujecie H D F K, jedna, druga. I tutaj już trzeba od razu przykładając starać się zrobić to dobrze. Dociskamy. Krętarka. Dwa wkręty powinny wystarczyć na razie. No, troszkę nam tutaj uciekło, bo mi ten front odskoczył. Więc zaraz to przykręcimy raz jeszcze, tylko muszę wsadzić tę H D F K. O, tak, tego trzeba było. No i jest ustawione. Te mniejsze regulacje można już zrobić na, na prowadnicach. A wkręćmy na razie następną i zobaczymy, czy to będzie konieczne.
No tak na styku mi to wyszło tutaj. Nie wiem, czy to widać. Działać działa, ale wypadałoby ten froncik odrobinę w dół jeszcze następ-, ten poprzedni przykręcić. Będziemy mieli tutaj nie lada problem. No dobra, to na razie zrobimy tak. Zamiast H D F-ki bierzemy pod ten, e, okleinę na dwa milimetry. Jedną, drugą. Ta sama sytuacja. Ok, no chwilę nam to zajęło, ale jest już gotowe wszystkich sześć frontów. Tutaj przez to, że jest tipon, żeby mogły być te pełne szuflady, no to mamy przy pełnym wysuwie naprawdę niewielką odległość. Muszę po prostu z tym uważać, ale też wątpię, że te szuflady będą za każdym razem wysuwane na pełną, na pełną możliwość. I teraz tak, jeśli macie taką sytuację, że po wysunięciu jednej szuflady na maks i drugiej szuflady na maks, tutaj nie macie szczeliny, tylko wam się albo to rozjeżdża, albo wam e, najeżdża jedno na drugie, to spróbujcie po prostu. Często jest tak, że tylko jedną prowadnicę, którąś z tych głównych, tamtą albo tamtą, ustawiliście nieco, no dwa milimetry powiedzmy podniesiono, więc zostawiacie wkręta z przodu, popuszczacie te z tyłu i podnosicie albo opuszczacie i wkręcacie wkręta, żeby zobaczyć, czy, czy to, e, czy to pomogło. Raczej nie ruszajcie tych prowadnic. One są po to, żeby wyregulować front, ale wy front dzięki tej metodzie, którą pokazałem, macie od razu wyregulowany. Ja samych frontów i tych szczelin potem nie ruszałem w ogóle. No zobaczcie, jak to jest. Nie? Nic tutaj jest, nic, nic tutaj nie trzeba regulować. E, ale miałem właśnie problem przy tej szufladzie, że jak one wyjeżdżały, to z jednej strony zostawała ta szczelina na trzy milimetry, a z drugiej już zahaczały i musiałem po prostu tamtą lewą prowadnicę z tyłu nieco opuścić, dzięki czemu ona przy wyjeżdżaniu jedzie w górę, znaczy jedzie równo zamiast w dół. Jeszcze jeden patent Wam chcę pokazać na sam koniec. Tu miałem problem z tym, że jeden front był tak, a drugi front był też tak. I tu się pojawiał nam uskok. Poradziłem sobie z tym w ten sposób, taki myk. Trzeba zdystansować Wkładając tutaj jakąś okleinę, jeśli chcecie odsunąć front tak, albo tutaj jakąś okleinę, jeśli chcecie odsunąć front w ten sposób. Nie wyregulujecie tego, ruszając główne prowadnice, ponieważ w pozycji zamkniętej będzie ładnie, ale jak tylko troszkę ten front wyjedzie, to od razu zacznie nam tutaj szorować jeden z drugim. Nie o to chodzi. Możecie sobie po prostu wziąć jakoś tam, no w maksymalnych przypadkach H D F K, ale wątpię, żebyście mieli tak krzywe fronty, żeby to trzeba było aż tak tutaj równać. Okleina dwójka albo zero osiem, każdy powinien to dostać, jak nie, to sobie kupcie po prostu metr czy dwa metry takiej okleiny. Wsadzacie od dołu w trzech miejscach, tam gdzie są wkręty, od spodu, po kawałku. I dzięki temu dystansujecie. Widzicie, tutaj zdystansowałem dołem, górą tam doszło i dzięki temu to wszystko jest wyregulowane. Znając te patenty, można bardzo dużo zaoszczędzić na, na szufladach, ponieważ nie trzeba kupować tych drogich systemów, które mają systemy możliwości regulacji samych frontów dosyć proste, no ale są droższe, jakieś trzy cztery razy. Zresztą o tym było, jak kręciłem szufladę, więc jeśli Was to interesuje, to wróćcie do tego odcinka, a jeśli chcecie nie przegapiać takich odcinków w przyszłości, to pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał. Co tydzień staram się wypuścić Wam jakieś ciekawe materiały. Co tydzień w piątek o osiemnastej i nie inaczej będzie teraz. Mam nadzieję, że się będziemy widzieć już razem. Cześć!